Nie usiądę więcej pod tym drzewem, nie odpocznę w smudze jego cienia. Wiatr nie będzie mnie usypiał swoim śpiewem, bo już tego drzewa dawno nie ma. Ktoś je wyciął, wyrwał z korzeniami i zaorał wkoło zieleń traw soczystą. Pokrył gołą ziemię z betonu płytkami, zakazując rosnąć nawet drobnym listkom. A tak dumnie niedawno szumiało drobnych liści poszumem zielonym. Ukojenie w dni skwarne dawało, odpoczynek dla wszystkich strudzonych. Nie usiądę więcej pod mym drzewem, pod nim były moje sny dziecięce. Gdzie je teraz odnajdę? Sam nie wiem. Nie usiądę pod nim nigdy więcej. Autor wiersza Jacek Sabatowicz. Tytuł Nie usiądę.